Yo, siemanko, z tej strony Lulek i zapraszam was na kolejny filmik na moim kanale. Dzisiaj jest Sylwester i będziemy dzisiaj strzelać fajerwerkami. Życzę wam szczęśliwego nowego roku i żebyście mieli dużo zdrówka w nowym roczku. Tutaj ja, z tatą i z Tosią.
Let's go.
Let's go do auta i widzimy się znowu przy aucie. Jestem teraz na dworze i teraz idę do auta na zakupy. I jeszcze przed autem wystrzelimy takie 9 strzałów do góry. Mamy dzisiaj przygotowane dużo, czyli 64 i 30 i te 9. Te 9 za chwilę będę strzelał. Już mam tutaj takie małe, zobaczcie. Tutaj takie małe mam jeszcze. Aha, dynamitki, które też za chwilę będę wystrzelał. I już dzisiaj jestem w Sianożętach, ale będę dzisiaj robił Sylwestra w Kołobrzegu, więc tam się jeszcze będzie dziać. Oj, widzowie, już tutaj strzelają w Sianożętach, ale ja idę do Kołobrzegu dzisiaj. Tam będzie się też działo. Zobaczycie później i widzimy się w aucie. Tutaj jeszcze widzicie tę dziewiątkę, którą za chwilę będziemy odpalać. I tutaj 64 i jeszcze tam z przodu u mnie, tam na tym fotelu jest jeszcze 30. No. Widzicie, co to za karton? Mój nowy komputer, będę na nim robić cięcia. Następne cięcia będziemy na tym filmiku, na tym kanale przez tego laptopa. Dobra, teraz nieważne, teraz będziemy zapalać tą dziewiątkę.
No.
Czekajcie, teraz muszę jakoś...
A nie chcę,
<clears throat> Idziemy teraz do sklepiku. Spokojnie. I widzimy się. No. Teraz jeszcze, bo ja nie będę jeszcze z wami gadał chwileczkę. No, idziemy teraz do sklepiku Lewiatan. Trzeba jeszcze kupić jakieś tam rzeczy. I no, do 18 jest otwarty, a jest około, nie wiem, 17:30? Coś takiego. Więc idziemy, a tam przy Lewiatanie sobie zapalimy. I widzimy się, narka. Dobra, mój tata teraz zapala pierwsze dziewiątki, już mówiłem wam.
Tata, szybko, chodź!
Idź!
Chodź, biegnij!
Muszę być. Content. Co to jest, kurwa? Co to jest? Ty... No, wiatr, widzowie, ale dobra, chyba coś było widać chyba. Nie wiem, następne fajerwerki będą później. Idę teraz do sklepu, to było na... <laughs> Tosia tutaj biegnie, się wystraszyła. Nie no, to przez wiatr było takie gówno. No ale dobra, nic nie zrobimy, jeszcze mamy 64 i następne, nie? Spoczko, tam jest jakiś dom, który się świeci. Spoko, ludzie. Idziemy do sklepu, widzimy się.
Dobra, widzowie, jesteśmy dzisiaj znowu w windzie i idziemy teraz na plażę. Do auta wpierw i potem 30 strzałów i potem idziemy na plażę zapalić się. I później około 20, 21 jedziemy do Kołobrzegu na taki koncert i potem o godzinie 24 znowu te 64 strzałów wystrzelę tutaj w Sianożętach. Widzimy się znowu przy aucie. Jeszcze tutaj króciutkie wideo. No, jakie video, co ja gadam? Informacje. Właśnie, kto nie słyszał, idę jeszcze na plażę. Idę właśnie w tą stronę i w tym roku nie jestem u wujka, tylko jestem właśnie nad morzem. I no, ale u mojego wujka też się będzie działo. Może jeszcze jakieś filmiki skleję, co tam u niego jest. I no. Będzie fajnie. Tam już strzelałem znowu. <laughs> O, już tamte dziewiątki widzieliście. Za chwilę będziecie widzieć 30 strzałów, mordeczki. Widzowie, chyba nic nie widać. No, nic nie widać, ale teraz trochę takie światełka. Dobra, nieważne, ale chociaż słyszycie, jesteśmy na plaży.
No nieważne, widzowie, jesteśmy na plaży. Zapalamy zaraz.
No, zapalamy i ja tutaj, o, tutaj gościu, mamy już tutaj jakieś takie petardźki.
Tutaj zobacz. Ale włącz pierwszą kamerę.
I no, i teraz tutaj, i tutaj teraz gdzieś się będziemy ustawiać z tatą.
Dobra. Tutaj ustawimy. Coś tu jest na plaży?
Ale nikogo nie ma chyba.
Tak. Tam strzelają daleko.
No widzisz, widzowie, tam już strzelałem w Kołobrzegu chyba. My tutaj, ja i Tosia,
Dobra, tutaj robimy dziurę. Tak, chodź tutaj ze mną, chodź tu.
ja i Tosia się idziemy. Mój tata teraz tutaj robi dziurę, aby te fajerwerki nie
Nie ma wiatru, więc się nic nie stanie.
uciekły. Weź to, żeby to odpalić.
Dobra.
Ja uciekam.
Ja, poczekajcie. Tata, poczekaj.
Ale nie tu, nie idźcie tam, idźcie tam, gdzie zeszliśmy. Tam.
No ale tam nie będzie wszystko widać. Czekajcie, widzowie, bo
No stań tam, ja ci pokażę, gdzie tam świecę.
YouTube musi być dobry content. Stop, poczekaj. Nie, poczekaj. Widzicie, widzowie, tam też strzelają już. Tata, odejdź! Idź do Tosi. Ale ładnie, widzowie. Woohoo! To już było wszystko. 30 strzałów w górę poleciało. Tosia ryczy. Tam są te 30 strzałów. Jezus, ale to było fajne. Muszę sobie za chwilę jeszcze na nagranie zobaczyć. Widzowie, już widzieliście dziewiątkę. 30. I później o 24 jeszcze będzie 64 strzałów. Ale jak pojedziemy do Kołobrzegu, tam <laughs> Ta, w Kołobrzegu jeszcze więcej ludzi będzie, uwierzcie mi.
I'm rip.
Tam będzie tak głośno, jak rok temu fajerwerki u wujka. Szczęśliwego Nowego Roku. Koniecznie sobie jeszcze zobaczcie ten filmik. Nie trwa długo, 12-17 minut. Ten będzie może troszkę dłuższy. Nieważne. Teraz idziemy z powrotem do naszego resortu. Jeszcze jakieś tam małe petardziki sobie jeszcze strzelimy. Te, co tam widzieliście. Taką małą.
Chodź, do zobaczenia.
No i widzimy się w Kołobrzegu jeszcze później. Narka. Widzowie, jestem teraz w Kołobrzegu. Idę na koncert Lambery chwilę, a tu strzelają. <laughs> Później też zobaczycie o godzinie 00 jeszcze raz się widzimy w Sianożętach na plaży, jak te 30 widzieliście. No, teraz idziemy jeszcze na koncert i później się widzimy znowu w Sianożętach. Nara! Oj, oj, oj! Widzowie! Tutaj jest kurde hałas! Nie wiem, czy jest słychać. Oh my godness, what the freaking bro! Uważaj! No gościu tu odpalają! Chodź bardziej tam! Ja się boję! To gdzie my idziemy, jak on na wystawie?
Tu, tu.
Kocham Sylwestra! Opa, ja niucha, niasia, nianda, bro! O nie, tu rozwalają! Tata śpiewa!
Nagrywa, nie bój się.
O! O, jeszcze nigdy tak nie byłem!
Nagrywaj.
Szczęśliwego Nowego Roku!
No teraz nasze, chodź.
Nad naszą głową! Poczekaj, nie, jak oni skończą! Dawaj teraz! No spierdala do tyłu! Tata, chodź! To się zapaliło! Aaa, to jest nasze! Yeah! Woohoo! Cięcie będzie jedno. To są nasze widzowie! Woohoo! Ale fajne! Tata, będzie jedno cięcie przez bo włączyłem przez przypadek.
Dobra.
Wow! Kocham, kocham Sylwester. Wow, ale to ładnie wygląda. Są nasze, nie tata? Zobacz, jaką ładne kupiliśmy, nie? Udało nam się. Tyle strzałów aż? No Jezus Maria, ile jeszcze? Widzowie, to są 64 strzały, a to wygląda, jakby to było milion. Jaki milion? 100! Ale to są 64.
Szczęśliwego nowego roku, ale jeszcze nie jest godzina 24.
Bo na nas Idziemy, chodź.
Uuu! To był mój! To było moje, widzowie.
Idziemy do mamy, chodź.
Tam poczekaj, bo tam rozpala gościu. O, widzowie, tutaj tak jest wieczorem. Uważaj, tata, bo tutaj gościu rozpala. Tutaj pan rozpala. Wszędzie, wszędzie. O, patrzcie, o, maj. Ja pierdolę. Sorry za to przekleństwo, ale muszę. Widzowie. Dobra. Bo spoko? Mam nadzieję, o, jeszcze więcej. Widzieliście nas? Te były tam nasze.
No, ładnie poszło.
No, mega. Co to jest? To była rakieta, to była rakieta.
Ładnie to było. I to było tylko 100 zł.
Uuu! Tak, cały czas tak.
Cały czas.
Ale będą cięcia. Ale będą cięcia. Ale mama będzie tyle cięć. Nie trzeba, nie chce mi się robić cięć.
Masakra, strasznie.
Nie, to jest najlepsze.
No.
Lepsze niż u wujka. A jeszcze nie ma 24. Do 24 to będzie jeszcze więcej.
Oszczędzaj ten... Oszczędzaj taśmę, nie nagrywaj wszystko.
Nie. Tata, ty masz tyle taśmy. To nie trzeba oszczędzać. Widzowie, szczęśliwego nowego roku! Uuu! Piu!
Dobra, zacznij już.
I tam się pali nawet.
Tam się pali.
Tam już się, tu, o, tu trzeba. Czekajcie. Ja nagrywam.
Ten aparat jest słaby.
Wiem, wiem. O. Panie, to jest okej, takie rakietki, nie? Tam następne. Tam gdzieś. No. Spoczko, widzowie. Widzimy się za chwilę. O.
Nie nagrywaj wszystkiego, synu.
No, nie nagrywam, robię cięcie.
Poczekaj na 12.
Dobra, widzimy się o 24.
Mama, powiedz, kiedy będzie.
A kto to co robi? Ten trzyma w ręce.
Co?
Ten trzyma w ręce, trzyma jakiś coś.
I co ja, jak to nie jest Weichei, jak to? Ile jeszcze? 4 minuty, okej.
Ten to w ręce trzyma.
Co za kurde?
Ten trzyma w ręce.
No. On nie jest Eichwei i Weichei. To nie jest Weichei, to jest prawdziwy man.
Zawsze na YouTube live.
To jest TikTok, to jest Instagram Live.
Antena jest.
Nie, to jest dron.
A, dron, ktoś ma dron, tak.
Tak, tak, na YouTube'a, na Instagrama, wszystko.
Wysłała szósta. A, to cztery też mi się. Zobacz to ty.
Michał będzie zazdrosny.
Michałek to tam jest, wiesz.
To jest nic. To jest...
Pluskwa, patrz coś tutaj.
Ja pierdzielę. Chodźmy tam gdzieś, stańmy do góry, tata. Mogę tam gdzieś do góry stać na tutaj, na tych.
Nie, nie, uważaj, uważaj.
Są gangsterzy.
Albo chodź tu jak chcesz, no.
No chodźmy tu, ja chcę tu. Pomożesz mi tu wejść? Wow. Tata, stańcie tu. To się ja ci powiem. Lololo.
Ja ci kręcę, co to jest? Widzowie! 24! Stój, stój! Uuu! Co to jest? Jej! Szczęśliwego Nowego Roku, widzowie! Uuu! To jest lepiej niż rok temu, widzowie! Obejrzyjcie sobie ten i ten! O! Nie, nie, tu lepiej, uwierz. A? Co?
Nagraj tutaj.
No wiem, ale ja tu z tyłu nagrywam. Ja pierdolę. To jest hard, to jest... Michał, wujaj Michał, jak to widzisz? Sorry, ale to lepsze.
Race! Mama! Mama! Chodź na chwilę! Widzisz te race? To jest jak na meczu piłkarskim! To jest nienormalne! No, raca! Ale śmierć! To jest nienormalne! Wujek Michał, zazdro, kurde, tu jest lepiej. Nie będę przyjeżdżał do ciebie.
Frohes neues Jahr! Das ballert hier richtig auf den Rand. Ich höre gar nichts.
Widzowie, kończymy, sorry! Więcej zobaczycie jeszcze później, nara! Zostawicie łapeczki i subika za to, żeby to za rok już znowu było, nara!